W magazynie informacyjnym Jastrowie. Dzień Sołtysa. Świąteczne dekoracje. Nowe inwestycje. Rekrutacja do naszej szkoły. Pszczelarskie problemy. Z okazji Dnia Sołtysa w Urzędzie Gminy i Miasta Jastrowie odbyło się spotkanie sołtysek i sołtysów z terenu naszej gminy.
jedenastego marca, czyli Dzień Sołtysa, czy osoby bardzo ważnej na terenie wiejskim, dlatego że to jest takie przedłużenie, przedłużone ramię urzędu. Człowiek, który w wielu sprawach pomaga nam, przede wszystkim łączy mieszkańców i władze gminy. Jest takim pierwszym kontaktem w sprawach, które zgłaszają mieszkańcy i przekazuje dalej tutaj w kierunku urzędu. Rzeczywiście zaangażowani są w pracę na rzecz swego lokalnego społeczeństwa, na, na rzecz swoich miejscowości. I to na różnej kanwie, bo i działają również w różnych stowarzyszeniach, w kołach gospodyń wiejskich. Także sołtysi to nie jest tylko taki urzędnik, ale również w dużej mierze społecznik.
Takie spotkania mają duże znaczenie dla rozwoju współpracy między sołectwami a gminą.
W tym roku zostaliśmy zaproszeni przez pana burmistrza na takie spotkanie, wiadomo, w obostrzeniach, bo jest taka sytuacja, że sołtysi nie bywają na sesjach i nie mamy możliwości spotykania się chociażby nawet co miesiąc. Dlatego dzisiaj myślę, że będzie bardzo wiele tematów, które będziemy mieli do poruszenia. Będą jakieś informacje od pana, który się opiekuje nami z ramienia urzędu. Myślę, że sprawy Funduszu Sołeckiego, a także naszych problemów, jakie występują na terenach naszych miejscowości. Dla nas to jest taka integracja dalej, chociaż już jesteśmy wiele lat sołtysami, niektórzy i pierwszą kadencję, niektórzy już nas kolejne, ale myślę, że wymiana doświadczeń, potem różne pomysły na to, jak możemy jeszcze działać lepiej w sołectwach. Także myślę, że to są ważne spotkania.
Dziękujemy naszym sołtysom za poświęconą pracę, bo zawsze mają duże pole do popisu. Ulice Jastrowia zyskały wiosenny wizerunek. Radosne dekoracje to zasługa Ośrodka Kultury w Jastrowiu.
Pragniemy kolejny raz przyozdobić naszą przestrzeń w naszym mieście poprzez dekoracje, które będziecie Państwo mogli oglądać na placu Jana Pawła drugiego w centrum naszego miasta czy przy Ośrodku Kultury. Będą to zajączki, jajeczka wielkanocne.
Ramka standardowo, przy której Państwo będziecie mogli sobie zrobić rodzinne na przykład zdjęcie. Wszystkie prace powstają w naszej pracowni, pracowni kreatywnej, przy współpracy wszystkich pracowników Ośrodka Kultury. Są to tak ważne święta dla naszej kultury i obyczajowości, że chyba nie musimy tutaj martwić się o utożsamianie, tak? One są w naszym życiu. Niemniej jednak w obecnej sytuacji będą one wyglądały pewnie troszeczkę inaczej, a my, dekorując przestrzeń, chcemy troszeczkę je rozweselić.
Także w innych miejscowościach naszej gminy zadbano o wielkanocne akcenty.
Chcemy wyjść na zewnątrz, chociaż z dekoracją, żeby mieszkańcy mogli skorzystać, zobaczyć, że nie załamywać się, że jest jeszcze optymizm, że nadchodzą święta, jakaś dekoracja, która ich przyciągnie, będzie można zrobić sobie zdjęcie. Cieszymy się bardzo, że mieszkańcy przychodzą, zadowoleni oglądają. Jesteśmy akurat w trakcie jeszcze wykonywania kolejnych dekoracji, żeby to umiliło, upiększyło tą naszą i miejscowość, i teren naszego Domu Kultury, i żebyśmy byli wszyscy wspólnie się cieszyli, że coś tutaj się dzieje, mimo że panuje ta pandemia koronawirusa, że my nie załamujemy się, mamy nadzieję cały czas, że będzie wszystko dobrze, wróci do normy i będziemy radośnie z tymi dekoracjami świątecznymi spędzać miło te święta.
Piękna tradycja i wspaniale ręcznie wykonane dzieła, a nie jakieś tam fabryczne wydmuszki. Do budżetu gminy i miasta Jastrowie zostały wprowadzone ponad dwa miliony złotych na inwestycje drogowe.
Z takich ważnych inwestycji kontynuacja budowy dróg na osiedlu Jedności Robotniczej, to jest również przebudowa drogi w kierunku Prekomu obok Centrum Logistycznego Dino, jak również kilka dróg na terenie gminy w Sypniewie, w Brzeźnicy i w Nadarzycach.
Czeka nas także przebudowa ulicy Konopnickiej.
Mam nadzieję, że rozwiąże to problem parkingu na tej ulicy, na tym fragmencie ulicy Marii Konopnickiej, ponieważ w wyniku przebudowy tej drogi powstanie czterdzieści osiem miejsc parkingowych, nowych miejsc parkingowych. I to pozwoli udrożnić tą drogę.
Miasto snuje dalsze plany.
No, czynimy starania na przykład, żeby przebudować drogę ulicy Wojska Polskiego. Ja jestem już po rozmowach z wicemarszałkiem województwa i w najbliższym czasie wybieram się do, na spotkanie do Poznania, gdzie chcemy rozmawiać o przebudowie, gruntownym remoncie drogi Wojewódzkiej i ulicy Wojska Polskiego.
Dobre informacje i mamy nadzieję, że te wszystkie inwestycje z ulicą Konopnickiej na czele będą jak z bajki. W naszej szkole w Jastrowiu wkrótce rozpocznie się rekrutacja na kolejny rok szkolny.
W tym roku szkolnym wróciliśmy jakby do sta- tradycyjnej, starej, mówiąc kolokwialnie, formy rekrutacji, czyli w wersji papierowej, nieelektronicznej. E, czyli jak dotychczas wniosek, podanie, jak zwał, tak zwał, składają uczniowie do sekretariatu szkoły wraz z potrzebnymi dokumentami. Zaczyna się rekrutacja siedemnastego maja i trwa do dwudziestego pierwszego czerwca, czyli w tym czasie składamy wnioski, podania. Od dwudziestego piątego czerwca do czternastego lipca dostarczamy do wybranej u nas placówki sekretariatu świadectwo ukończenia podstawówki oraz zaświadczenie o egzaminie ósmoklasisty. Natomiast dwudziestego drugiego lipca my jako szkoła publikujemy listę uczniów czy kandydatów w tym momencie zakwalifikowanych i niezakwalifikowanych. I co jest istotne, to nie oznacza, że ktoś nie został przyjęty do szkoły, tylko niezakwalifikowanie oznacza fakt, że brakuje jakiegoś dokumentu.
Nasza szkoła poszerza dla przyszłych uczniów swoją ofertę edukacyjną.
W tym roku również uruchomiliśmy nabór na kierunek liceum ogólnokształcące o takim charakterze usportowionym, więc są dwa rodzaje podań skierowane do branżowej szkoły pierwszego stopnia oraz do liceum ogólnokształcącego. Podania te są do pobrania w sekretariacie szkoły bądź też na naszej stronie w w w kropka z s jastrowie kropka p l. Jest to liceum ogólnokształcące, czyli kształcimy bez profilowania. Są to przedmioty ogólnokształcące, uczniowie odbywają naukę tak jak w innych liceach ogólnokształcących, a reszta zajęć, tak, żeby nie zajmować całego czasu szkolnego tych uczniów, bo tak jak mówię, to ma być dodatek tylko do tego kształcenia ogólnego, będzie odbywało się po zajęciach, czyli będziemy różne kółka zainteresowań usportowione, czy to będą kajaki, czy piłka nożna, czy sztuki walki. No można tutaj wymieniać bez końca, w zależności jakie też preferencje będą mieli nasi uczniowie, którzy zgłoszą się do tego liceum.
Dzięki ciekawej ofercie edukacyjnej w naszej szkole można zdobyć dobry zawód, a także zdać maturę. Wszystko z klasą! Na przełomie roku wandale zniszczyli pasiekę należącą do mieszkańca Jastrowia.
Drugiego stycznia, czyli zaraz po Nowym Roku, przyszedłem sobie właśnie, mieszkam niedaleko, na spacer no i stwierdziłem właśnie, idę, patrzę, ta furtka jest wy, wyrzucona, nie? I patrzę, sto procent, sto procent, nie tam, że jeden, dwa, sto procent uli, jak wcześniej, jest to na zdjęciach też pokazane, Jest powywracanych, połamanych, pszczoły leżą na śniegu tysiącami, to bo to były tysiące, tysiące pszczół. Sikorki miały urzędowanie.
Poszkodowany pszczelarz spotkał się z ogromnym wsparciem ze strony ludzi z całego kraju.
Takiego odzewu, powiem szczerze, że się nie spodziewałem tak w formie pieniężnej, jak i w formie materiałowej, no bo i te, te ule, te różne stroje, no to wszystko jest to czyjaś tam zasługa. Oni po czterech, pięciu dniach uzyskałem przy tym tylu znajomych, z którym jestem na ty w całej Polsce, którzy do mnie dzwonią, jakby, jakbyśmy się, nigdy ich nie widziałem, nie wiem, czy kiedykolwiek ich zobaczę, a rozmawiamy tak, jakbyśmy po prostu byli sąsiadami z podwórka.
Sprawa pana Kazimierza nie przeszła bez echa również na szczeblu wojewódzkim.
My jako samorząd województwa wielkopolskiego od kilku lat wspieramy pszczelarzy w Wielkopolsce. Przeznaczamy na ten cel każdego roku dwa miliony złotych na, w latach poprzednich na zakup węzy pszczelej. W tym roku te pieniądze są przeznaczone na zakup ciasta. Pszczelarze to zaproponowali, bo myślę, że oni wiedzą najlepiej, na co te środki trzeba przeznaczyć. A ponieważ ta sprawa trochę zbulwersowała Wielkopolskę, ale również cały kraj, że te pasieki zostały zniszczone, to chciałem podkreślić, że w Wielkopolsce o pszczelarzy myślimy i wspominamy. Każdego roku również przeznaczamy konkretne środki na zakup sadzonek drzew miododajnych. Gminy z Wielkopolski pozyskują pieniądze i odbywa się to sadzenie drzew miododajnych. To jest bardzo ważne, bo w ten sposób myślimy o przyszłości.
Trzeba reagować na wszelkie takie akty wandalizmu, a deklaracje pomocy to zawsze miód na serce.